I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Dzień dobry. Pilot San Thorinio, witam.
To my, Ramowy.
Pan na egzamin, tak?
Tak.
Dobrze. Proszę pana, szkolenie wygląda następująco. Ja panu pokazuję cztery manewry, które musi pan wykonać, opisuję je dokładnie. Następnie pan y, przejmuje stery, musi je wykonać. Razem z lądowaniem końcowym dostaje pan licencję, zostaje zdany egzamin. Wszystko jasne?
Wszystko jasne.
Płatne z góry, sto pięćdziesiąt tysięcy.
Dobra. Numer konta.
sześćset siedem pięćdziesiąt pięć.
Poszło.
Dziękuję. Nie patrz na mnie, dobra? Nie patrz na mnie, okej?
Mm.
Dobra. Yy, panie Tony. Rozumiem samolot.
Samolot.
Samolot, oczywiście, że tak. Zapraszam na pas startowy. Nie, no ale chyba lecicie z nami, co? Chyba lecicie z nami.
Mm, lecimy.
Panie Tony, na pas startowy! Czy coś jest niejasne? No.
Czyli Spencer.
Ale dominator. Git. Dobra, to lecicie z nami. Cześć, Spencer!
Siema.
Siemano.
Pani mamo, to jest mój...
Czy mam wsiąść?
Wsiada pan, tak. Zapraszam. <laughs> Iwo jak biegnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Krzyczymy, pamiętamy.
Krzyczymy, pamiętamy.
Krzyczymy.
One wsiadają, nie wsiadają? A to kto to jest? Pan poczeka chwilę.
Bojuwa Monkę?
Kto to?
Halo, może się pan odezwać?
You good, bro?
Mogę wiedzieć, co tu się dzieje?
Panowie, to nie bal przebierańców.
My przyjechaliśmy po ciebie.
Po mnie?
Tak, tak. Na obiecaną kawę pana Mateusza.
O.
Co?
Co?
Ten pan przez
Pan Mateusz w ramach rekompensaty zaprasza na kawę.
Ale teraz jesteśmy na kursie. A co to za?
Co to za Mati?
Pan Francuz.
Francuz.
Potrzebują cię w jego składzie.
No Szarlotka, no jak chcesz jechać, to jedź, nie?
Do żadnego Francuza nie jedziesz.
Jakby... A, no to jednak nie jedziesz. <laughs> No to postanowione. Niestety, może innym razem.
Syn musi matkę pilnować.
Jak najbardziej.
Mój syn mnie tak pilnował.
Ale mi jest głupio, no dobra, pojadę.
No nie, no.
No muszę, bo mi głupio, teraz stoję po dwóch stronach barykady.
Olejesz syna dla Francuzów. O.
No.
No i chuj.
No i tyle.
Ten Francuz.
Taki zjeb.
A taka okazja była.
Głupio teraz.
On sześćdziesiąt miliardów miał na koncie.
Ty się nie przejmuj, jak będzie mu zależy, jak kocha, to poczeka, nie chcesz tego po powiedzenia?
Samolotem jeszcze dogonimy.
Tak, możemy go samolotem dogonić, to będzie pana egzamin.
O, o.
Ale
Musi pan równo na tym, na autostradzie równo z nim.
Dawaj, niech będzie
Samolotem.
Niech będzie zazdrosny, ta.
Nie możesz być taka dobra, widzisz.
Git, dobra, zapraszam panie Tony. Zapraszam, ładować się, ładować się. Ta, zapraszam, zapraszam. Egzamin, będziecie świadkami egzaminu na pilota.
Oczywiście, wszyscy zapinamy pasy, pan Tony się uczy, ja tłumaczę, jak pan ma jakieś pytania, proszę śmiało zadawać.
Się uczy, tak?
Proszę pana, to będzie pierwszy manewr, przez pana, będzie pan musiał go wykonać, to jest tak zwany start. Wszystko jasne?
Wszystko jasne.
Oczywiście, jakieś pytania do startu?
Nie, chyba, chyba wygląda ładnie.
Wystartowaliśmy.
Oczywiście, że tak, dobrze. Kolejny manewr, jaki pan będzie musiał wykonać, to jest tak zwana pełna beczka. Zaprezentuję.
Dobra, dobra. A ja się dopytam, będzie manewr P?
O, przeciążenie.
O, co to za...
Ale akrobacja.
Jakie widoki! Ja myślałam, że mam lęk.
Proszę bardzo. To jest tak zwana beczka. Również będzie pan musiał ją wykorzys- y, wykonać. Następnie jest korkociąg.
O!
Okej, okej.
Wszystko jasne, panie Tony?
Póki co jasne, jasne.
Wszystko co póki co. Następny manewr jest tak zwany albo się uda, albo się nie uda.
O.
Ta.
To już skaczemy sam? To było Jak
Polega on... Nie, nie, nie. Polega on na wyłączeniu absolutnie wszystkich silników w trakcie lotu.
Okej.
To jest tak zwane y, tutaj pokazanie, jakby była jakaś, prawda, awaria silników czy coś. Ta, ta. I pan sobie wyobraża, że spadamy i w ostatnim momencie musi pan włączyć silniki i uratować całą załogę.
Rozumiem. O, to może pójść nie tak.
Oczywiście, że tak. To jest trzeci manewr. I ostatni manewr, jaki pan będzie miał do zaliczenia, to jest tak zwane lądowanie tyłem.
O. Nieźle.
Tak. A, no i jeszcze przelot, przelot pomiędzy budynkami, żeby zobaczyć, czy pan e, ogarnia wolant i tak dalej.
Super. A pokaże pan to lądowanie tyłem?
Oczywiście, zaraz po przelocie pomiędzy budynkami już panu pokazuję.
Jasne, jasne.
Proszę teraz uważnie patrzeć, bo raz tylko to powtórzę.
Dobra, dobra.
Kurwa, Maze Bank, już mi się przypomina źle.
Czy to będzie manewr P I T?
Oj. Oj.
Oj.
Jakbyś bardziej w lewo, to byś nie wyrobił.
Ja z nim nie wsiadam, jak on to będzie robił.
Wszystko jasne?
Wszystko jasne.
Oczywiście, że tak.
Jeszcze to lądowanie tyłem pokażę.
Lądowanie, no to był żarcik taki nasz y, tutaj pokładowy.
okej.
Zwykłe lądowanie wystarczy.
Dobra,
Także ja dolecę sobie na Sandy, pan wystartuje, przekażę panu y, wolant i wszystko się uda.
dobra.
Mam nadzieję. Jak nie, to mam spadochron, także nie ma problemu.
To może pan wszystkich spadochrony.
Oprócz pana oczywiście, bo wtedy się będzie pan czuł zapewnie. Dobrze, widzimy lotnisko po prawej stronie. Będziemy podchodzić do lądowania.
A mamy I L S na tym lotnisku?
Zgłoś się do bazy.
So, no, nie wszystkie preparation to landing, thank you.
Thank you for coming. Watch out.
O!
Attention, attention. We landing here.
Here, czyli gdzie?
Tutaj.
Here.
Jak najbardziej. Lądowanie udane. Proszę pana, nie będę pana stresował. Wczoraj miałem e, kursanta, który niestety pomylił klamki, wyskoczył w trakcie egzaminu. Także dobrze, jakby pan nie naciskał klamki po prostu.
Dobra, dobra.
Coś się z nim stało?
Yy, przeżył, przeżył, poturbował się. Spadł z około dwóch tysięcy metrów.
A samolot?
Samolot był na straty. Proszę bardzo.
Okej.
Dobrze. Pro, proszę wysiąść.
A zdał?
Zdał.
O!
Oczywiście, że zdał.
O kurde.
Dobrze. Nie, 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 wszyscy nie muszą wysiadać, wystarczy, że pan, ale dobrze.
A ja nie wiem, czy ja chcę z panem lecieć, jak mi się robi manewry.
Nie, damy radę, proszę pana.
<laughs> Dobra.
Proszę lecieć, to damy radę.
Proszę pana, ja teraz nadam panu tymczasową, pan nie wchodzi jeszcze, tymczasową licencję na latanie.
Dobra.
Proszę pokazać, czy pan posiada.
No, chyba jest.
Jest, pan Tony Stevens. Dobrze, proszę bardzo, pan sobie wsiądzie za stery.
O, to pan!
Tak, tak.
A, to pan się uczyla. Tak, kluczyki ma pan w schowku. No i teraz pan weźmie wszystkie, bo nie wiedziałem, ta, ta.
O, a które? Bo są trzy. To wszystkie wezmę. Dobra, dobra.
Yy...
Co za samolot?
No to już od was zależy, bo możemy nie przeżyć.
Wie pan co, ja może jeszcze tutaj y, mam taką propozycję, y, chyba że nie uda się, bo bym wypolerował jeszcze, ale...
Nie mam tylu spadochronów. Mhm. Nie, nie, śmiało, nie ma problemu.
Dobra, nie. No, liczę, że pan tutaj nie uszkodził poszycia.
Ja zaraz zobaczę, ile mam spadochronów, poczekaj. No jeden to jest trochę mało. Yy, mam jeden spadochron.
O.
O.
Oczywiście pan nie dostaje, ale yy, tutaj, z tej
No i
Na pocieszenie.
trójki.
pozwoliłem sobie umyć samolot.
To mojej matce albo pani tutaj.
Oczywiście.
Nie, ja, ja, pa, pani mama spróbuje.
Pani mama.
Ja nie... Ja chyba nie umiem korzystać. Nie wiem, jak się robi.
To może jednak Szarlotka.
Pociąga się. A, dobra. <laughs>
To Szarlotka, ja mam problem.
Szarlotka złapie pani
Ty
Ale ja mogę szybki
mamę.
złapiesz panią mamę? Tak.
instruktaż ten.
No to mnie złap, kochana.
Proszę bardzo, tu spadochron jest.
Nie, no nie będzie katastrofy.
Ja...
Co, co pan mówi, dobra.
Nie no, jak on ma przelecieć między tymi
San,
Oczywiście, tak.
trzema budynkami, to...
wyobrażasz sobie to?
Co takiego?
Uwaga, startujemy.
Jakbyś, jakbyśmy lecieli i ktoś go złapał w locie bez spadochronu, tak jak teraz go trzymasz?
O, startujemy oczywiście. O kurde, that's insane.
To było mocne.
Take off.
Z tobą spróbujemy.
Proszę bardzo, startujemy. Bardzo dobrze, podwozie pan schował, widzę.
Tak, tak, wiadomo.
Mhm.
A więc na początku co było?
Beczka, beczka, proszę pana.
Beczka.
Pełna beczka.
Beczka, dobra, dobra.
To jebnie.
Ja niech panu nie mówi, bo on tajemniczy jest. No to ma...
Oj.
Mhm, mhm.
On ma będzie mówi, że magazyny dla dorosłych, no on gdzieś tam na stronie.
Wyrobi się.
Wiesz, że chłopcy takie rzeczy oglądają.
Co ona gada?
Oj.
Mhm, mhm.
Uff, dobra, osiągnięte.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Teraz mamy korkociąg, jak najbardziej.
Korkociąg. Tak.
Mhm, mhm, bardzo dobrze.
Dobra, dobra. Jeszcze czy wystarczy?
Wystarczy, korkociąg bardzo dobry.
Dobra, dobra, super.
Teraz tak zwana symulacja awarii silników.
A, dobrze, dobrze, to się wzniosę trochę.
Masz spadochron? Mam. Na trójce.
O, dobrze, rozpoczynam symulację.
Mhm.
Dobra.
Dobra robota, bardzo. No i teraz pomiędzy budynkami, prawda?
No, prawda.
To jebnie. Proszę się nie stresować, to jest tylko egzamin, wart sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, oczywiście, że tak.
To jak najbardziej. <laughs> Zero stresu, proszę pana, zero stresu.
Ej, ja sobie uświadomiłam, że ja siedzę obok pana teraz.
No.
Jezus Maria.
No, co może pójść nie tak?
Co może później tak? Oczywiście widzi pan budynki, my musimy się przecisnąć na początku pomiędzy tymi dwoma, a potem pomiędzy tymi dwoma wysokimi po lewej stronie.
Dobra, to pani nic nie ma.
Trochę bardziej w lewo, po lewej stronie od Maze Banku.
Wierzę w pana. Mam nadzieję, że to panu dodało tych emocji.
On może jeszcze do tego dodać radiówkę, kierujemy się Alta Street, tutaj Boulevard, tak to.
Tak, Alta Street. Ej, ogarnia ziomek. I za tym budynkiem pierwszym w lewo.
Oj, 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 oj.
O!
Nie, no nie!
Umrzemy!
Kurwa, nie zdałeś!
Czy ja żyję nadal?
No proszę pana, to był ciężki manewr, no powiem tak.
Ciężki, ciężki.
No. Ciężko było tutaj go zaliczyć.
Przynajmniej wylądowaliśmy.
No de facto tak.
Nie no, Spencer with the clutch! <laughs>
No to chyba znane, proszę pana, no jesteśmy na ziemi.
O, ona śpi.
Spencer, dzwoń po pogotowie, dzwoń po pogotowie.
Dzwoń, dzwoń. Kto jeszcze się źle czuje?
O.
Chyba wszyscy.
Chyba nikt się za dobrze nie czuje.
Ale to sukces, że
Mm. <laughs> Matka co zdjęcie robi? Matka jak se chodzi, chilluje bombę.
Dzień dobry, jest tutaj ktoś przytomny w ogóle?
Ja jestem przytomny.
Pan jest przytomny, dobrze, a co się panu stało? Od razu pan mi mówi, a ja tu się zajmuję.
No, spadliśmy w samolocie. Yy, był jakiś wybuch.
Tak?
Jeden ranny!
Lądowanie awaryjne było.
Pomocy!
O, pan jest też przytomny, przytomny, elegancko.
Pani kochana!
Tak, tak, tak.
Tutaj panią priorytet, pani priorytet.
Tamta pani, tak? To dobra, zajmij się panią.
Tak, tak, tak.
Okej, dobra.
Tobie mamciu nic nie jest?
A ty jak, Iwo? Ja dobrze, nie no, ja wiesz, pan biorę coś to pani Szarlotka chyba...
Klatka piersiowa. E, czy ma pan trudności z oddychaniem?
Szarlotka mi trochę...
tak.
Za...
Nie ma pan, tak?
Wuja!
Lekkie tak.
Wuja!
Prezydent Paleto.
Wuja!
Mamusiu!
Poparzenia są.
Co ty odpierdoliłeś, opatrzony? Mamusiu, sztukę.
Są
Skoczymy może na jakieś randewu?
Hydrożelem podamy panu
Nie mogę.
Ja i ty, Kawusia.
lidokainę dla znieczulenia.
Mamusiu, kochana.
O, jasne, tak, ale nie przyczulajmy się od razu.
Dobra.
Z kim ty tutaj jeszcze ten?
To po co wchodzisz pomiędzy nas?
Kto to leży?
Założymy Opatrunek
Czy to jest sam?
Pięknie wygląda dzisiaj.
tak, jeszcze.
Tak, pan sam!
I teraz pana będziemy powoli osłuchiwać, e,
Miernota. Boże, chyba trzeba będzie mu zabrać licencję na lata, skoro się rozjebał.
Miernota, to ty jesteś kurwa w tym kaszkiecie jeban. Ała, ała, ała!
Miernota.
Zostaw go, bo lo- leżących się nie bije i stojących.
Dobra.
No ale on stał.
Raczej płuca nie są uszkodzone.
Wyszedłeś już na wolność.
Tutaj, Wszystko jest w normie.
No, Ja się czuję dobrze.
Jak się czujesz?
E,
Ja jako prezydent Paleto się czuję bardzo dobrze.
No, siema.
Wiesz, jaki mam kaszkiet?
Czy coś pana jeszcze boli?
Prezydent Paleto? To już?
Prezydent Paleto, tak, to już. To już!
Musimy, wie pani co, musimy ją
Miasto Paleto nastało?
Tak.
zabrać do szpitala i przeprowadzić pełną diagnostykę ze względu na to, że...
Paleto.
Aj, kurwa, masz dojazd, Spencer.
Pana kontaktujemy.
Ja twoja była dziewczyna, co ty robisz?
Halo?
Wie pan co, niech się pan może...
Państwa, ja prosiłbym o Poważną sytuację.
Co ty robisz, Dia?
O spokój proszę.
On nie kontroluje się w ogóle.
Dia!
Nie ty.
W końcu trafił.
Proszę pana, może podamy panu jakieś leki uspokajające.
Panu do
A tabletki antystresowe przygarnął.
proszę, proszę.
Nie, nie, nie.
No to, no to zapraszam do szpitala, okej?
Dobrze, tylko muszę je sobie najebać.
O Jezus, nie panie, bij panią!
Nie, no nie!
A leżysz to leżysz, Spencer, mnie będzie Paleto obrażał, wolnego miasta. Mamo, czekaj, bo obraża moje miasto.
Zostaw go!
Dobrze, leży, niech leży.
Ale co tak zakutego?
No tak trzeba, inaczej nie można. Zbyt ryzykowne, bo uniki będzie robił.
No, no, no.
No, leż już, kurde.
Proszę cię, matka cię prosi!
Sorry.
Właśnie sobie przejebałeś. O je... Matkę? Nie, matki to ja nie dam. Uspokój się.
Nie ty!
Jedziemy, Dia.
Ty mnie dźgnąłeś. Ty ja już powiedzieć nawet, co to oznacza. Zapomnij o siłowni.
Jedziemy na szpital.
Dźgnąłeś mnie, kurwa, plecy! Nóż mi w plecy biłeś, wiesz co to oznacza? Ty mi nóż w plecy biłeś!
Matkę swoją bijesz, Dia! To by się odkleja!
Sorem jebanym jesteś!
Jedziemy na, na szpital.
Nóż w plecy biłeś!
Odkujesz go?
Ja ci za przyjaciela, a ty Nóż w plecy wbiłeś!
Odkujesz go?
On ma linę.
Eee,
A. Weź go, Iwo, odkuj.
Dobra.
Jak tak, Brutus do tej pory jesteś.
Muszę tak zrobić?
Jak mogę się to zrobić?
Dia, bo to by się odkleja.
Ale nie będzie mi paleto wyzywał.
Ja to się samo odkleił.
Nie będziesz matki swojej był. No czemu swoją matkę bijesz?
Nie chciałem mamusi uderzyć. A gdzie jest D J?
Proszę pana, panie Tony.
No.
piętnaście koła i pan zdał.
Dobra.
Co?
sześćset siedem pięć pięć.
sześćset siedem pięć pięć.
Tak.
Panie Tony, lepiej się pani pokazuje w moim, w moim towarzystwie, bo panu tą licencję zabiorę. Ogólnie... E, Chcę się poinformować.
Dziękuję, do widzenia.
Wiesz, dlaczego sam przestałem e, robić licencję na samolot?
To.
Bo dostałem informację od urzędu, że za każdy rozbity samolot i helikopter podczas szkoleń jest nabijane pół miliona od osoby, która szkoli na koncie. Więc,
No to teraz prawo nie działa wstecz, ja tego nie wiedziałem, nie, poinformowałeś mnie o tym.
nie To prawo, to prawo jest od miesiąca, wiesz?
Nie powiedziałeś mi o tym prawie.
trzeba Trzeba, trzeba było jako eventowy się pojawiać.
Trzeba było mi o tym Poinformować.
miesiąc. Nie miałem takiego obowiązku.
Oczywiście, że miałeś.
Nie miałem.
Jako właściciel firmy.
no, sam, Mam, nadzie mam nadzieję, że ten.
Dobry.
Dzień dobry.
Pieniążków.
Pomoże panu, pan Butas?
Prezydent Paleto, powiada pan?
Prezydent Paleto!
Prezydent Paleto, to ja.
Nie, no no, obywatele To muszą obywatelski obowiązek.
Zostałem dźgnięty plecy przez pilota.
Ten, kto ma paszport, ma obowiązek.
No, a ty Medyk ma pa paszport.
Nie, nie mam.
Jest obywatelskie zatrzymanie, to będzie obywatelskie odbicie.
Ta, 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 ta. Czemu ja mi jedzenie jeszcze nie przyjechało?
Niestety.
Niestety nie możemy zrealizować twojego zamówienia. Okej, bro. Not cool.
Gdzie jest Dia ten ham, to ty?
Yy, tutaj jest, tam.
Tutaj, tutaj jest.
Leży.
Leży na stole.
Aha.
Reanimują go.
No.
Spokojnie, ale żeby od razu ham do swojego syna, proszę pani.
No bo jak on się zachowuje, no?
Eee,
O, ja też potrzebuję na pobił, ale jednak
tam w tym pokoju takim z tubą. Termografię robią czy coś.
Wjeżdża do tunelu.
Ej, ja...
Nie wchodzę, nie wchodzę, nie wchodzę. Nie żyje?
Kurde, w krwi jesteś. Nie, tego dźgnięcia.
Pewnie, pewnie od zgnięcia, no. Tomografię jej robią, tomografię jej robią.
Tomografia.
Chcę się wczuć w klimaty wojny.
Jak się czujesz, Dia?
Zdradzony.
Czyli wszystko w porządku.
O, no tak.
Panie prezydencie!
Tak?
Dam rozkaz!
Spocznij! Spocznij. Do egzekucji.
Co?
Ale że egzekucja?
Tak.
Dia, byś się zainteresował swoją byłą partnerką.
Przepraszam.
Nie żartowałem, panie obywatel.
Co za kaczem chodzi po szpitalu?
Atrapa.
Atrapa.
To atrapa.
Chodź, Michał, idziemy się postarać, postrzelać.